Moja przygoda z festiwalem rozpoczęła się tak jak przygoda wielu innych młodych ludzi. Byłem na początku widzem festiwalu, uczestnikiem koncertów na Kadzielni. Również z tej przyczyny, że byłem harcerzem, czułem się harcerzem. Był to festiwal harcerski, a więc czułem się w wewnętrznym obowiązku, żeby pójść na Kadzielnię i oglądać festiwal, a wraz z upływem lat, tak jak teraz widać, jestem jedną z osób, które promują festiwal, które pracują na rzecz festiwalu, które wiele działań starają się czynić, żeby festiwal był festiwalem. Staram się to robić jak najlepiej, cieszę się z tego. Myślę, że jeszcze wiele trudu będę mógł swojego trudu dołożyć do festiwalu. Czym jest festiwal? Mam nadzieję, że definicji, czym jest festiwal, będzie bardzo dużo i chciałbym, żeby tych definicji było jak najwięcej, pomysłów na to, czym jest festiwal, żeby było jak najwięcej, bo będzie to świadczyło o sile i rozmaitości tego festiwalu. Dla mnie festiwal jest daniem możliwości dla młodych ludzi w wieku od sześciu do dwudziestu do dwudziestu dwóch lat wejścia do kultury wysokiej, wstąpienia do kultury wysokiej. Wszyscy ci, którzy przyjeżdżają na festiwal, ci, którzy są uczestnikami festiwalu, mogą wystąpić na pięknej, profesjonalnej scenie i mogą wejść w tą kulturę wysoką poprzez i prace warsztatowe, i później udział w koncertach. Tym dla mnie jest festiwal i będę chciał, żeby tą możliwość wstąpienia w kulturę wysoką miało jak najwięcej młodych ludzi. czterdzieści lat. O to czterdzieści lat to nie jest tak dużo, to jest dopiero początek, mam nadzieję, a więc też takie skromne życzenia, takie na początek, na początek kolejnych czterdziestu lat sukcesów wspaniałych. Tak jak mówię, czterdziestu lat na początek.